Dobra, na Interii. Interia Fornal. A jednak pogłoski o tym, że Tomasz Fornal nie jest już singlem, mają w sobie sporo prawdy. W wideokaście olimpijskim Interii siatkarz oficjalnie przyznaje, że nie jest już do wzięcia. Spotykam się z kimś i uważam, że jeżeli zaczynam się z kimś spotykać, to na ten moment jestem zajęty, mówi, sygnalizując, że relacja jest dopiero na początkowym etapie. Wcześniej internauci wytropili, kim może być partnerka reprezentanta Polski, który to niedawno sięgnął po triumf w Lidze Narodów. Powoli, to trener nie dał mi tyle, może coś tam, coś tam, co tam, czyli kto? Czujni internauci zwrócili uwagę na otoczenie, w którym zostało zrobione zdjęcie, dołączone do tekstu. Na jego podstawie wyciągnięto wniosek o uczuciowej relacji siatkarza z pewną influencerką. Oho, czuję romans z Gaczorek. To jej chałupa w Krakowie, skomentował jeden z kibiców. Rzeczywiście, szafka, na której siedzi Fornal, przypomina tę szafkę, którą widać na fotografiach wrzucanych do sieci przez Sylwię. Że to, tak? O romansie pary świadcz- świadczyć miałyby też inne dowody. Zauważono, że oboje obserwują się na Instagramie. Hmm. Czekajcie, dopytam. Bo doczytałem teraz na Interii, że pani Sylwia yy, stary, fryzjerką się napiwek zostawia, <laughs> a nie majtki do prania. Ty, ty nie ogarnąłeś. A, młody jesteś. No. No nie no, Tomeczek zaszalał, stary. <laughs> Nie no, przesadził, stary. Mega przesadził. No. Zadzwoń, zapytaj. Siema Tomek, ruchasz fryzjerkę? Nie no, nie mogę tak powiedzieć, stary, byłoby to chamskie. Co wy piszecie? Nie wolno tak mówić. Jak jeszcze raz tak napiszecie, to dostaniecie bana. No. Ale on jest przystojny? To akurat prawda, nie dziwię się Sylwii. Trochę jej zazdroszczę. Eee. Mieszkanie w Warszawie, zobaczcie jak mieszkam, kupiłam dom. Ty. Ej, odkleiło tu dla koleżanki. Ona jest w chuj bogata, stary.
No i
Przyjaciele.
Mhm.
Przyjaciel Michał też nie widział tego domu. Wprost.
Mhm. Aha. Aha. Mami. <laughs> Tytus giga chat. Nie ma co mówić tutaj. Tytusiątko się nam rozwinęło, nie? A jeszcze do niedawna krzyczał w G T A R P: Siwa, poka cycuszki, poka, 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 suta, siwa, poka, suta, poka, poka, suta. A widzicie, on tu miał. A, no. To już wiadomo, czemu już nie gra w G T A. Hmm. Wiecie, co jest słabe? Że oni się rozejdą, że oni się rozejdą tam pewnie za miesiąc i wróci syn marnotrawny i będzie chciał ticket dziesięć na serwerze.
Mam weedu cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić posztunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon.